Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj będziemy sprawdzać, co jest w jego sercu, czyli co osoba, którą, którą kochacie, o której myślicie, tak naprawdę do Was czuje. I teraz tak, moi drodzy, w ich życiu tutaj zachodzą albo już zaszły jakieś zmiany. Możliwe, że w ich życiu tutaj wydarzyło się coś, co ich w pełni u, uszczęśliwiło. Oni tutaj są w pełni szczęśliwi i w pełni korzystają tak naprawdę z życia. Oni tutaj rozpoczynają jakąś nową drogę. Tutaj ja mam wrażenie, że oni tutaj kończą, kończą żałobę, czyli koń, koń, kończą tak naprawdę z, z okresem żalu, smutku, tutaj, czyli przestają być pogrążeni tutaj w tym, w tym, w tym żalu i yy, żałobie. I tutaj tak naprawdę yy, yy, zaczynają od nowa, od początku, yy, zaczynają yy, zupełnie nowe życie. I oni tu w, wracają do, do, do momentu z przeszłości, w którym naprawdę byli w pełni szczęśliwi. Myślę, że ta pełnia szczęścia tutaj ich przyciąga do siebie. Oni tak naprawdę kończą z okresem smutku, tutaj żałoby po jakimś rozstaniu, po czyjejś stracie i tutaj rozpoczynają nowy etap w swoim życiu.
Y, Oni będą odbudowywać to wieżę, która się rozpadła, jakby na nowo. W ich życiu pojawia się, jeżeli to są mężczyźni, to w ich życiu pojawia się królowa kielichów i jest to kobieta z ich przeszłości, która tak naprawdę kocha ich miłością bezwarunkowo, która kocha ich, kocha ich całym swoim tutaj sercem. Jeżeli to są kobiety, to w ich życiu tak naprawdę pojawia się król kielichów, który kocha je miłością bezwarunkowo, który kocha je tak naprawdę całym swoim sercem. Te osoby ofiarują Wam swoją miłość, swoje uczucia. One tutaj będą rozpoczynały z Wami jakiś romans, który tu zakończy się czymś poważnym, czymś stabilnym. Między Wami jest, jest połączenie tutaj du-, duchowe. Wy bardzo silnie, a przynajmniej było, było w przeszłości, po, połączenie duchowe i połączenie in, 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 intuicyjne. No właśnie, oni tak naprawdę chcą, chcą Was odzyskać, bo Wy jesteście tutaj, stanowicie, ta, jeżeli jesteście to królowo kielichów, to tutaj stanowicie tak naprawdę pełnię ich szczęścia. Wy jesteście tym kielichem, który im tak naprawdę tutaj brakuje do tej pełni szczęścia. Wy jesteście tym szczęściem, które oni tak naprawdę pełnią tego szczęścia, które oni tak naprawdę utracili, odchodząc od Was.
w przeszłości i teraz wracają, aby to pełnię szczęścia od, odzyskać. Oni przestają śnić, marzyć i w końcu zaczynają postępować tutaj zgodnie ze swoimi uczuciami, zgodnie no, z ich duszą, tym, co tak naprawdę chce i dąży, to czego chce i do czego tutaj dąży ich dusza. Oni tutaj odradzają po, połączenie duchowe, które mieli z wami w przeszłości. Tak jak mówiłam, oni rozpoczynają tutaj nowy, w pełni szczęśliwy tutaj okres w swoim życiu, ale już nie sami, już nie w pojedynkę. No właśnie, już nie sami, już po nie, w pojedynkę, tylko oni to nową drogą tutaj swojego życia zaczynają tutaj podążać razem z wami. No właśnie, oni tak naprawdę podążają tutaj w kierunku tej pełni, tutaj szczęścia. Możliwe, że znowu chcą być szczęśliwi, w pełni szczęśliwi, tak samo jak byli w przeszłości, czyli tutaj chcą odzyskać to pełnię szczęścia i oni sobie zdają z tego sprawę, żeby osiągnąć to pełnię szczęścia. Tutaj myślą, muszą myśleć przede wszystkim po, po, po pozytywnie, bo tylko pozytywne tutaj myślenie umożliwi, umożliwi im tutaj uzyskanie tej pełni, tego szczęścia i tak naprawdę, żeby uzyskać to pełnię szczęścia, oni muszą pozbyć się ne- neg- negatywnego myślenia, czyli i zacząć tak naprawdę myśleć po, pozytywnie, bo tylko to, to pozytywne myślenie przyciągnie do ich życia to pełnię szczęścia. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na następne czytania.